Dzień dobry. Na Sofie Szarlatana gościmy dzisiaj panią Marzenę Dudek-Iwanowicz, poetkę, która znalazła się u nas w dość nietypowy sposób. Czy może pani nam opowiedzieć o tym, jak pani do nas dotarła?
Tak, to rzeczywiście była wielka niespodzianka, zaskoczenie ogromne, ponieważ jadąc przez miasto tramwajem tutaj przez Szczytnicką i tutaj Reja, nagle <laughs> zobaczyłam przedziwny obrazek, przedziwny widok, który kazał mi się zatrzymać, odwrócić wręcz głowę <laughs> już z jadącego do przodu tramwaju, ponieważ był tak kontrastujący właściwie z tą szarością codziennego dnia i tych ulic naszych wrocławskich tego właśnie popołudnia. Zobaczyłam dziewczynkę, małą dziewczynkę stojącą w otwartych drzwiach kamieniczki. Za nią pełno balonów kolorowych. Obok z drugiej strony widać różne, wystawione były ciekawe starocie, stare winylowe płyty. I ta dziewczynka tak stojąca, zadumana, jadła, akurat przy mnie jadła loda w wafelku i spoglądała na ulicę zaciekawiona. No, był to rzeczywiście niesamowity widok, gdyż obok pełno jest takich kamieniczek właściwie do remontowania, starych, zakurzonych i tutaj taka nagle coś zupełnie odmiennego. Zainspirowało mnie to wręcz do tego, że jeszcze w trakcie drogi jazdy tramwajem powstał wiersz, napisałam wiersz o tej chwili, o tym momencie niezwykłym.
Czy mogłaby pani nam go przeczytać?
Z ogromną przyjemnością nadałam temu utworowi tytuł Matrix. I to też jest taka <laughs> ciekawa sprawa, ponieważ ciągle mam w pamięci jeden z rysunków satyrycznych Mleczki, który wyglądał w ten sposób, że na pierwszym planie, za winklem właśnie starej kamienicy, dwóch sztajmesów popijających piwo, wokół wala się pełno butelek po alkoholu, petów. A na drugim planie jest ulica, taka sama jak tutaj <laughs> właśnie, tramwaje, przystanek tramwajowy i kobieta z małą dziewczynką, która trzyma w ręku balona A jej płaszczyk jest koloru niebieskiego i to był jedyny kolor odcinający się od czarno-białej tej fotografii, rysunku. I ci sztajmesi jeden do drugiego patrzy i mówi: słuchaj, ty patrz, ale Matrix.
No tak, tak, podobieństwo.
I na tę właśnie, na to, co tak naprawdę powinno być zwyczajną, codzienną rzeczywistością, okazuje się, że nie zawsze. I być może to, co jeszcze niedawno mogło być takie oczywiste, teraz staje się czymś niezwykłym, takim właśnie współczesnym Matrixem. Ale całe szczęście, że takie chwile iluminacji niemalże zdarzają się po prostu w życiu. To miejsce mnie na tyle wciągnęło, że odnalazłam <laughs> w internecie ten właśnie antykwariat, to miejsce. Znalazłam także zdjęcie <laughs> dziewczynki, która stała wtedy w drzwiach i postanowiłam odwiedzić osobiście. Ale zanim to się stało, to powstał taki wiersz.
Miło nam niezmiernie.
Matrix. Współczesne, tętniące życiem miasto, widziane z okna mknącego tramwaju. I nagle odrapana kamienica. Mała dziewczynka u wejścia do szarlatana, jedząca loda w wafelku, ubrana w niebieską dżinsową kurteczkę, czerwoną plisowaną spódniczkę, białe rajstopki, wpatrzona w ruchliwą ulicę. Za nią kolorowe balony, wijące się wzdłuż framugi otwartych na oścież drzwi, zapraszających gościnnie do wnętrza. Stare winylowe płyty na półkach, przyćmione światło naftowych lamp, drewniane młynki do kawy z korbką, przechowujące w szufladkach zapach równoległego świata. Obrazek z innego płótna. Czas zatrzymany w biegu.
To piękne i piękne, że chciało się Pani przyjść do nas i podzielić się z nami tym wierszem. Jesteśmy niezmiernie szczęśliwi z tego powodu.
Bardzo się cieszę, bardzo mi miło to słyszeć.
Proszę mi powiedzieć, bo długo Pani tworzy, prawda?
Może nie tak długo, ale dosyć intensywnie, gdzieś od 4 może lat.
Ja gdzieś wyczytałam, że Pani debiutowała w wieku 21 lat.
A, taka młodzieńczy <laughs> epizod. Rzeczywiście myślę, że Wiele osób właśnie w takim wieku dorastania, 18, 17, 18, 19 lat, zaczyna przygodę z poezją. I mnie się też coś takiego przytrafiło, tak właśnie w okolicach osiemnastki. <laughs> To było tak, trwało może z rok, kiedy parę wierszy powstało, takich młodzieńczych i rzeczywiście jeden z nich był wydrukowany w jakiejś gazecie, w Gazecie Polskiej bodajże. Ale później była przerwa, <clears throat> zajmowałam się zupełnie innymi sprawami, chociaż też związanymi z literaturą. Ale w pisaniu wierszy była przerwa i dopiero pewien bodziec w jakimś momencie życia zadecydował, że zaczęłam pisać. Zaczęła się moja przygoda też z publikowaniem ich na portalach literackich.
Właśnie doczytałam też, że opublikowała Pani ponad 130 wierszy, więc jeżeli na te 4 lata, to dużo.
Nawet więcej. Nawet więcej, powiem Pani szczerze, że w tej chwili to mam ponad 250 wierszy publikowanych.
To musiała być stara informacja.
Tylko to po prostu to jest tak, że jestem wierna jak gdyby także jednemu z pierwszych swoich portali i tam są wszystkie moje utwory publikowane. Natomiast na portalu, na którym w tej chwili też opublikowałam ten wiersz Matrix ze zdjęciem, czyli na Eliteratach, tam piszę od niedawna, może od 1,5 roku, jakoś tak.
A proszę mi powiedzieć, skąd Pani czerpie inspirację do swojej twórczości? Taka wrażliwość skąd się bierze?
No właśnie, to jest ciekawe, dlatego że ja nawet własne, zrobione jakby przez siebie takie tomiki wierszy, niepublikowane oficjalnie, ale tak na własny użytek, zatytułowałam Inspiracje <laughs> i podzieliłam je na kilka grup. I są to inspiracje muzyką. Potrafię napisać wiersz, jak mnie zauroczy muzyka, na przykład na koncercie symfonicznym Filharmonii. <laughs> Wyciągam program, długopis i piszę w trakcie słuchania, tak.
I piszę. Nie ma ograniczeń.
<laughs> Nie ma. To są oczywiście inspiracje literaturą. No, jestem z wykształcenia polonistą, więc jest to jakby bardzo bliski mi świat.
Czyli sztuka Panią inspiruje.
Sztuka, ale także natura. <laughs> Natura, miłość.
Ze sztuką związana mocno natura. Miłość, tak, to piękna inspiracja.
Miłość i życie samo.
Czy może mi Pani powiedzieć, że poezja równa się miłość?
Tak, zdecydowanie tak, bo to jest takie najsilniejsze uczucie, najsilniejsza wartość gdzieś w życiu, najsilniejszy bodziec, który determinuje nas do wszelkich działań. No, poezja Literatura, twórczość, prawda, jest właśnie takim, no bez miłości, bez szczypty zainteresowania światem, drugim człowiekiem, tym, co nas otacza, nie byłoby zatrzymania się, nie byłoby odwrócenia głowy.
Tak, ja chciałam jeszcze nawiązać do tej miłości, takiej prawdziwej, bo dla Pani poezja i tworzenie jest również miłością taką ludzką, tak?
Tak, to znaczy ja rzeczywiście mam kilka wierszy w ogóle poświęconych osobom spotkanym często przypadkiem. Często są to osoby poznane tylko wirtualnie, właśnie w świecie wirtualnym, ale także osobom, które były mi bliskie, rodzinie. I są to wiersze, w których w tych osobach odnajduję coś cennego, coś pięknego, coś, co mnie ubogaca i wtedy dedykuję im takie wiersze. Uważam, że w ogóle spotkania z ludźmi to jest coś fascynującego.
Czyli ludzie też Panią inspirują.
Oczywiście, <laughs> oczywiście i no do tego stopnia, że publikując na portalach literackich swego czasu, to było całkiem niedawno, bo to był październik 2011 rok, weszłam na nowy portal i tam od 10 dni publikował również <laughs> pewien mężczyzna, <laughs> który w tej chwili jest moim mężem.
Myślę, że tym miłym akcentem możemy zakończyć naszą rozmowę. Ja bardzo Pani dziękuję, że zechciała Pani odwiedzić naszą szarlatańską sofę.
Ja również. Bardzo się cieszę za zaproszenie.
Dzisiaj na Czerwonej Sofie Szarlatana gościła Pani
Marzena Dudek-Iwanowicz, bardzo
Dziękuję.